Cześć wszystkim! Prezentuję Wam projekt, który parę miesięcy budowałem dla mojej najukochańszej córeczki. Dlatego zaprezentuję Wam, jak wyszedł efekt finalny. Oczywiście opowiem o wszystkich szczegółach, zobaczycie, jak powstawał domek od A do Z, a przy okazji opowiem Wam mniej więcej, ile trzeba wydać pieniędzy, aby własnoręcznie wybudować taki projekt. W przyszłym roku na wiosnę chciałbym ten domek pomalować. Tylko wpiszcie w komentarzu, proszę Was bardzo, jaki ewentualnie wybrać kolor. Czy biało-różowy, czy biało-szary, ewentualnie różnego rodzaju kolory. Chyba że ewentualnie wolicie, aby domek został tak, jak jest. Prośba, pamiętajcie, zasubskrybujcie mnie. Bez zbędnego pitolenia lecimy z tematem. Zapraszam Was do oglądania.
Zaczynamy budowę. Krok pierwszy, stawiamy podstawę. Użyłem tutaj kantówek, słuchajcie, dziesięć na dziesięć centymetrów zakończone kotwami, czterdzieści pięć centymetrów długości. Oczywiście cała konstrukcja została skręcona wkrętami do drewna czternaście centymetrów i oczywiście za chwilę cała ta konstrukcja pójdzie do ziemi. Tak, na trawniku będzie zaraz ustawiana. Pierwsze przymiarki są, wypoziomować trzeba, następnie zaimpregnować i teraz wszystko powoli już to skręcamy i na końcowym etapie musimy jeszcze sprawdzić poziom i pion, czy się zgadza. I całą tą konstrukcję za chwilę będę zalewał betonem B trzydzieści, aby się trzymała konstrukcja solidnie. Kolejny etap pracy, robimy podstawę z desek, czyli deski dwadzieścia dwa milimetry. Akurat użyłem. Wszystko wcześniej wyszlifowałem. Oczywiście deski parę miesięcy były sezonowane, zaimpregnowane teraz i za chwilę będę obracał. Następnie wkrętami będę przykręcał. Pamiętajcie, nie żałujcie wkrętów, naprawdę duża ilość mi tutaj poszła. Wyszlifowałem na gotowo oraz zaimpregnowałem całą tą konstrukcję, ponieważ na niej później będę stawiał szkielet domku. Zobaczcie, tak konstrukcja się teraz prezentuje. Jeżeli chodzi o wymiary tej konstrukcji, dwieście osiemdziesiąt pięć długości, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów szerokości oraz sto czterdzieści pięć centymetrów wysokości. Jeżeli chodzi o długość zjeżdżalni, trzy metry. Kolejny etap pracy, zaczynamy się brać za robotę, czyli stawiam szkielet domku. Powiem Wam, nie wiem w sumie dlaczego postanowiłem, że taki zrobię projekt, ale jeżeli ktoś mnie ogląda dużo, dużo wcześniej, to wie, że woziłem domki prefabrykowane. Uwierzcie, tyle się naoglądałem, jak powstają ściany domków, więc postanowiłem, że pójdę tym tropem i zbuduję właśnie taki domek dla mojej córy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o koszt związany z budową takiego domku, bo pewnie jesteście zainteresowani, ile to kosztuje, to już Wam powolutku mówię, a Wy dalej oglądajcie, jak etap pracy postępuje.
W takim razie zaczynamy od początku. Na początku miałem do dyspozycji około tysiąc pięćset złotych. Myślałem, że się w tej kwocie zmieszczę, ale niestety nie udało się. Słuchajcie, zaczynamy od drewna. Kantówki, deski to jest osiemset pięćdziesiąt złotych. Zjeżdżalnia. Tu mi się udało kupić zjeżdżalnię dużo, dużo taniej za dwieście dziesięć złotych. Płyty O S B, trzy sztuki, trzysta osiemdziesiąt złotych. Pokrycie dachu gontem sto złotych. Śruby, kotwy, łańcuchy, wkręty oraz inne akcesoria czterysta osiemdziesiąt złotych. Impregnaty. Tutaj łącznie wyniosło mnie dwadzieścia litrów impregnatu za czterysta dwadzieścia złotych. Podbitka siedemset pięćdziesiąt złotych oraz beton sto czterdzieści złotych. Łącznie całkowity koszt, ile zapłaciłem za materiały na domek, wyszedł w granicach około trzy tysiące dwieście do trzy tysiące pięćset złotych. Wydaje mi się, że sporo, ale efekty są. Powoli się prezentuje konstrukcja. Oczywiście tutaj teraz impregnuję schodki domku, aby moja córa mogła spokojnie i szybciutko wchodzić na domek i sobie zjeżdżać, w sumie już korzystać z niego, tak? Zobaczcie, tak się prezentuje domek. Oczywiście w środku będą dwa okna oraz wnęka, która jest cofnięta o trzydzieści centymetrów, żeby nie był domek zbyt prosty, więc tak postanowiłem, że swój projekt wykonam. Oczywiście tutaj użyłem na szkielet domku kantówek dziesiątek oraz użyłem kantówek ósemek. I ta wnęka, o której Wam mówię, pokazuje, że jest cofnięta o trzydzieści centymetrów. I tak prezentuje się domek. Oczywiście kątowniki są poskręcane, wszystko jest zachowane tak, jak powinno być. Zasady B H P są mi znane, wiadomo. Konstrukcja ma być solidna, ma być bezpieczna i cały ten domek robię dla mojej córy, więc bezpieczeństwo to podstawa. Wszystko musi być solidnie poskręcane, aby się trzymało na lata i nigdy się, mam nadzieję, nie zawaliło. Więc solidna konstrukcja, uwierzcie, przy mojej wadze sto kilogramów nic się do tej pory nie zawaliło. Wszystkie, tak jak widzicie, kątowniki są zamontowane. Gdzie się dało, zamontowałem.
No to lecimy dalej. Kryjemy dach. Płyty O S B oraz ten gont, który Wam mówiłem. Mi się akurat udało zakupić gont w przecenie. Ostatnie trzy paczki zakupiłem, więc postanowiłem, że idealnie będzie pasowało do mojego projektu. Zobaczcie, powolutku stawiam, zbijam to wszystko i tak się powoli prezentuje efekt położenia pokrycia dachowego.
Tak dla ciekawości, słuchajcie, cała ta konstrukcja ma około trzy i pół metra wysokości.
Kolejny etap pracy, tu Was zaskoczę. Stawiamy wieżyczkę. Wieżyczka będzie oczywiście połączona mostkiem ruchomym z domkiem. Ale to za chwilę zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało i co w niej będzie. Wieżyczka już stoi. Na końcu oczywiście będzie zalana betonem B trzydzieści, tak jak to zrobiłem z konstrukcją. No ale na spokojnie. Pierw musimy postawić ściankę spinaczkową. Postanowiłem, że nie będę robił pionowo, tylko postanowiłem, że zrobię pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Oczywiście na tej ściance spinaczkowej będą zamontowane kamienie dekoracyjne do spinaczki oraz lina, którą będzie właśnie mogła córa się w nią łapać i wspinać dalej do góry. Tak powoli się prezentuje podstawa spinaczkowa. Zaczynamy robić elewację domków. Tutaj użyłem sześć paczek elewacji, aby efekt końcowy powoli wyglądał tak. Elewacja domku, słuchajcie, zrobiona. W takim razie trzeba ją zaimpregnować, a następnie, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, wieżyczka zalewana zostaje betonem, tak aby się wszystko to trzymało. Zobaczcie, tak powoli prezentuje się plac zabaw. I tutaj, co Wam wspomniałem wcześniej, czyli te kamienie wspinaczkowe, tak zostały zamontowane oraz lina, za którą będzie córa mogła się łapać, wchodząc na wieżyczkę. Oczywiście wieżyczka będzie jeszcze później połączona schodkami, tymi, którymi właśnie obecnie maluję oraz przykręcam nowe śruby.
W międzyczasie wleciały barierki na schody, tak aby dziecko bezpiecznie mogło się złapać, wchodząc na domek. I tutaj kolejny mój projekt, czyli postanowiłem, że zabuduję kącik, składzik na drewno do kominka. Więc tutaj użyłem palet sto czterdzieści na siedemdziesiąt centymetrów i zobaczcie, tutaj są szczeliny, więc postanowiłem, że wybiję sztachety drewna z poprzedniej palety i ustawię w szczeliny, których tego, tej deski brakuje. I tak się etap końcowy prezentuje. Oczywiście jaskółki wleciały, okiennice w międzyczasie wleciały i za chwileczkę wszystko trzeba będzie już zbierać do kupy, impregnować. W międzyczasie wleciały maskownice tak zwane, żeby zasłonić łączenia elewacji jednego rogu do drugiego. Oczywiście wleciały na zewnątrz okiennice. Tak się prezentuje powolutku domek. Tutaj jeszcze wleciały wsporniki, żeby połączyć wieżyczkę wraz z domkiem, wypoziomować i ten mostek, o którym Wam wcześniej wspomniałem. Tutaj łańcuch skręcony już, odpowiednie odległości są zrobione i za chwileczkę będę już ustawiał i łączył wieżyczkę z domkiem. I tak się efekt końcowy prezentuje po zaimpregnowaniu całego placu zabaw. Zobaczcie sami. Piękny domek. Piękny domek, najważniejsze uśmiech mojego dziecka. W takim razie, moi drodzy, jeżeli Wam się podobał film, pamiętajcie, zostawcie łapę w górę, komentarz mile widziany, co byście zmienili, jaki byście kolor zmienili, dajcie znać w komentarzach. Kto nie zostawił suba, zostaw suba i dziękuję Wam serdecznie, że oglądaliście. W takim razie pozdrawiam Was gorąco i do zobaczyska. Trzymajcie się. Cześć!